Dread Cat X osiem to plecionka przygotowana specjalnie do połowu sumów. Sprawdzi się w połowie na przynęty sztuczne, w technikach gruntowych oraz w nowoczesnych metodach wertykalnych. Przy jej produkcji została zastosowana technologia zapewniająca trwałość koloru i gładkość powierzchni, która jest potrzebna do osiągania dalekich rzutów. Dzięki zastosowaniu supermocnego ośmiosplotowego polietylenu linka ta odznacza się wysoką wytrzymałością na węźle oraz dużą odpornością na ścieranie. Długi trzystumetrowy nawój oraz cztery średnice od zero przecinek trzydzieści milimetrów i wytrzymałości trzydziestu ośmiu i czterech dziesiątych kilograma do zero przecinek sześćdziesiąt milimetrów i wytrzymałości ponad siedemdziesięciu dwóch kilogramów pozwolą zastosować linkę Dread Cat X osiem w dowolnym zestawie sumowym.